W momencie, kiedy klub przystępuje do e, współpracy z nami, czy klubowicz, no to dostaje dostęp do wielu narzędzi. Pierwszy z narzędzi no to jest to, że e, musi wypełnić an- ankietę potrzeb, informacje o potrzebach, o problemach, o informacje o, o tym, co będzie w najbliższym się w danej firmie działo. To wszystko wklepywane do C R M u. C R M, który też jest oparty jeszcze o sztuczną inteligencję, gdzie też można wyszukiwać i to już przez naszą stronę się odbywa, że jak ktoś potrzebuje kontaktu do konkretnej firmy, no to wpisuje szukam kontaktu do firmy takiej i takiej. No i wyskakuje informacja, który koordynator może po prostu pomóc w kontakcie. Kolejna rzecz to jest raz w tygodniu wysyłany newsletter. Newsletter wysyłamy obecnie do czterech i pół tysiąca firm, no ale ta liczba będzie systematycznie rosła. I przykład znowu z życia. Jeden z naszych klubowiczów, który buduje boiska, potrzebował zareklamować się i zobaczyć, czy jest jakiś potencjał dotyczący budowy boisk. No i po newsletterze wysłanym też do klubów sportowych odezwało się trzydzieści pięć klubów sportowych, które jest zainteresowane budową boiska. Trzecia rzecz to mamy grupę, grupy na WhatsAppach podzielone na kluby, podzielone na branże, czyli mamy, mamy grupę nieruchomości, dla tych, co się interesują nieruchomościami, mamy grupę strefy ekonomiczne, to jest grupa, gdzie klubowicze się wymieniają informacjami odnośnie stref ekonomicznych, jak tam wejść, z kim rozmawiać i tak dalej. Jest grupa bizneswoman, która nam się błyskawicznie i dynamicznie rozwija, mamy grupę finanse i grupę inwestycyjno-budowlana. Ta grupa na WhatsAppie, tam są setki już dzisiaj naszych członków i proszę mi wierzyć, tak błyskawicznie, co niektórzy rozwiązują tam problemy, nie tylko biznesowe, ale również i prywatne, przez to, że te dwieście, pięćset, siedemset innych osób, które jest na grupie, no ktoś gdzieś kogoś zna.